Co już mówić? Od tych sześćdziesięciu czterech?
Pięćdziesiąt pięć. Pięćdziesiąt dwa.
Pięćdziesiąt.
Sześćdziesiąt dziewięć.
Pięćdziesiąt siedem.
Sześćdziesiąt.
Sześćdziesiąt dwa. Sześćdziesiąt sześć.
Sześćdziesiąt siedem. Pięćdziesiąt pięć.
Grupa Rozwoju Osobistego. Sztuka! English Group! Komputery!
Gdy po trzydziestu latach pracy z młodzieżą przeszłam na emeryturę, zrobiło mi się smutno. Mój mąż wiecznie jest w podróży służbowej, syn się wyprowadził, córka studiuje poza Krakowem. No i pomyślałam sobie, że dobrze byłoby znaleźć sobie takich ludzi, który, z którymi czułabym się dobrze. I znalazłam. Właśnie na tych zajęciach. Czuję się tu świetnie, bawię się świetnie, no i przekonałam się, że ja mogę też. <laughs>
No, jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza no, bardzo mi odpowiada sposób prowadzenia tego kursu. Pani Dominika jest wspaniałą wykładowczynią i, i, i wspaniałą osobą. No, dużo, dużo, dużo mnie nauczyła. I ja z kolei w domu teraz yy, uczę swojego męża.
Skaptowałam koleżankę. Także no, chodzimy, a kurs jest rzeczywiście no, y, dla nas, dla osób w tym wieku, <laughs> jest w tym wieku, y, generalnie podstawą jest poznać to, co to jest, co to są te klawisze, co tutaj jest, dlaczego jak się naciśnie to, to jest to i co tam jest w środku. To jest istotne. I, i tego rodzaju, tego typu kursy są na pewno bardzo dobrą inwestycją w nas, żebyśmy tak bardzo nie odstawali, żebyśmy jakoś umieli kooperować z tym światem, który nas otacza. Uważam, że powinno być więcej tego typu rzeczy dla osób w moim wieku, żebyśmy dla tych, które nie mają pasji, że tak powiem, jakiejś, ale żebyśmy mogli sobie jakoś to życie jeszcze dalej wypełnić pożytecznie.
Jestem świeżym emerytem i najpierw nauczyłam się obsługiwać komputer na kursach dla emerytów, a potem za pośrednictwem komputera w internecie znalazłam ogłoszenie, że będzie się odbywał taki kurs. Ponieważ całe życie się zajmowałam przyziemnymi sprawami, chciałam sprawdzić, czy w ogóle jestem utalentowana w kierunku sztuki. Okazało się, że właściwie nie jestem utalentowana plastycznie, ale bardzo dobrze się bawiłam. Moja rodzina uważa, że nie mam racji i nawet oprawiła sobie mój linoryt i powiesiła na ścianie. Na ścianie. Dobrze się bawiłam.
Pewnego dnia był Na temat Fundacji Teatru Ludowego, że są możliwości zapisania się na kurs, więc czym prędzej autobus przyjechałam do Centrum C i poszłam. Bardzo miłe pani mnie przyjęły, tak, zapisały i y, podały termin rozpoczęcia kursu. Y, nie znałyśmy się, jest nas dziesięć osób. Nasza pani nauczycielka, nasza pani profesor jest istotą młodą, ale świetnie prowadzi zajęcia i y, bardzo się cieszymy w ogóle z tych spotkań. Jakie są one dla nas twórcze, budujące. Y, poza tym no, jesteśmy osobami, że tak powiem, w takim no, dojrzałym wieku, co <laughs> oczywiście każda z nas ma jakąś przeszłość, a głównie to jest przeszłość, że tak powiem, chorobową, twórczo chorobową. <laughs> I jak rozmawiamy między sobą, to jest tak, że właściwie jest to takie nasze spotkania i nauka języka angielskiego jest takim panaceum na nasze różne dolegliwości i pięknego wieku, <laughs> bym tak to powiedziała. I, i właściwie nie stać by mnie było na to, żeby na kurs jakiś pełnopłatny języka angielskiego móc sobie pozwolić. Absolutnie. I więc jest to dla nas y, wspaniałe, znakomite, no i bym powiedziała, zmusza nas nie tylko do y, aktywności, prawda, językowej, ale także do wszelkiej aktywności, bo cieszymy się, wychodzimy z domu, spotykamy się, mamy ze sobą kontakt telefoniczny i jest to rzecz znakomita. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam, że czegoś takiego by mogło nie być <laughs> tej Fundacji Teatru Ludowego, tym bardziej, że my mamy ogromną chęć <laughs> jeszcze uczestniczyć w innego typu kursach.
No i okazało się, że są cztery grupy. Mnie akurat odpowiadała najbardziej ta rozwoju osobistego. Bo jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim bardzo dobre prowadzenie, ciekawe prowadzenie. Grupa nie jest ani za duża, ani za mała, co jest istotne. No i można w, tak w siebie wglądnąć, jak to się mówi, po prostu pewne rzeczy. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że każdą sprawę, każda z tych osób, bo nas jest dziesięć osób, interpretuje troszeczkę inaczej. I wtedy widzimy, że ta sama rzecz może być zupełnie inaczej odbierana przez inne osoby. I to bardzo dużo daje.
No, oczywiście każda z nas coś dla siebie z tych zajęć po prostu zdobyła i przekazała również od siebie różne ciekawe rzeczy dla pozostałej części grupy.
Jestem na zasiłku, bez pracy, po zawale, który przeszłam w dwa tysiące ósmym roku, cały kręgosłup mam do operacji, nie wiem, co będzie dalej ze mną i dzięki temu, że trafiłam do tej fundacji, uczęszczając na te kursy, jakoś zaczęłam żyć, nie podupadłam. Pracując w huku na hali, ponad osiemdziesiąt decybeli, na pewno jest to też powód, że to spowodowało, że był zanik pamięci, była tylko praca, dom, praca, dom. Wychowałam trójkę dzieci sama, mam siedmioro wnucząt. Dzięki temu, że z powrotem chodzę na te spotkania, z powrotem odzyskuję zasób słów, wyrażania się. Czułam się jak w domu, jak w takim rodzinnym gronie, przewspaniałe koleżanki, sympatyczne i nawiązała się taka nić sympatii. Razem wybieramy się na dalsze zajęcia. No, wspaniała rodzinna taka atmosfera.
Miałam szczęście akurat, że, że mamy świetną wykładowczynię, bardzo dobrze to robi, tylko że jedna rzecz, ciutkę krótko. No to jest pół roku, no to jest w zasadzie za krótko, żeby, żeby opanować język. To jest za krótko, powinno być co najmniej rok.
Trafiłam tu zupełnie przypadkowo, poprzez moją wnuczkę, która się nudziła na wakacjach, będąc u mnie. I ktoś mi odpowiedział, że właśnie tutaj jest klub dla dzieci i który jest czynny całe wakacje. Przyprowadziłam wnuczkę i zaczęłam powoli to wszystko obserwować. Byłam zdumiona pracą pań, które pracowały nad dziećmi z różnych środowisk, różnych dzieci. Było to fantastyczne. Zaimponowało mi to. Moja wnuczka bardzo dużo na tym skorzystała i w pewnym momencie jedna z pań zaproponowała mi udział właśnie w tym projekcie. Nie za bardzo miałam ochotę na ten projekt, na ten projekt w ogóle nie miałam ochoty na branie udziału w czymkolwiek, ale z drugiej strony pociągał mnie wolontariat, czyli robienie coś za darmo, coś fajnego, coś, co by komuś przynosiło jakiś pożytek, ponieważ sama w życiu, tak zresztą niedawno, przeszłam coś takiego, Taką tragedię w swojej rodzinie, to wiedziałam, że jest to trudne, ale daje zadowolenie, że się komuś pomaga. Dlatego znalazłam się w tym projekcie. Nie rozczarowałam się. A ten projekt mnie otworzył na ludzi, bardziej otworzył na ludzi i ja mam jeszcze większą ochotę brania albo bycia, brania udziału w takich właśnie projektach, które pomagają ludziom. Najchętniej starym, bo oni wymagają dużo cierpliwości, ciepła, a ja to już umiem.
Mów do mnie jeszcze za taką rozmową. Tęskniłem lata i każde twoje słowo słodkie w moim sercu wywołuje dreszcze. Mów do mnie jeszcze.